Szukasz przepisu na chrupiące goferki? No to znalazłaś. Ten jest naj. Do miseczki wlewamy ciepłe mleko. Powinno mieć temperaturę co najmniej pokojową. Dodajemy mąkę i cukier. Wsypujemy suche drożdże. Możesz też dodać świeże, drobno pokruszone drożdże. Wszystko dokładnie mieszamy i odstawiamy w ciepłe miejsce na kilkanaście minut. Zaczyn jest gotowy, kiedy podwoi swoją objętość i będzie nieźle buzować. Do misy wsypujemy mąkę, dodajemy zaczyn, jajka powinny mieć temperaturę pokojową, cukier waniliowy, sporą szczyptę soli oraz mielony cynamon. Wlewamy ciepłe mleko oraz roztopione, wystudzone masło. Wszystko wyrabiamy robotem, można też zrobić to ręcznie, na jednolitą, dość gęstą masę. Misę przykrywamy ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce na mniej więcej godzinę. Po tym czasie ciasto powinno mieć co najmniej podwójną, jeśli nie potrójną objętość. Blat lub stolnicę wysypujemy mąką. Przekładamy na nie ciasto. Wyrabiamy dosłownie kilka chwil. Formujemy podłużny placek o grubości około 1 cm. Kształt nie ma żadnego znaczenia. Posypujemy go grubym cukrem. Zwijamy w rulon i przez kilka chwil miętolimy, by ciasto z cukrem się połączyły. Rulon tniemy na kawałki o grubości około 2 cm. Przekładamy je na deskę wysypaną mąką. Rozgrzewamy gofrownicę. Smarujemy ją olejem. Wkładamy do niej porcję ciasta i pieczemy tyle czasu, ile producent napisał w instrukcji lub jeszcze lepiej, ile nam doświadczenie podpowiada. W mojej gofrownicy te gofry pieką się przez 6 minut. Uwielbiam je piec, bo to jakaś magia jest. Wkładamy do gofrownicy niekształtny kawałek ciasta, a po kilku minutach wyjmujemy chrupiącego goferka.
Można goferki jeść na setki sposobów. Z bitą śmietaną, owocami, dżemem, polewami oprószone cukrem pudrem. Ja je najbardziej lubię ciepłe na sucho, bo są tak obłędnie pyszne, że moim zdaniem żadne dodatki nie są potrzebne. A ty? Goferki z czym lubisz jeść najbardziej? Napisz w komentarzu. Tobie też te gofry się upieką i będą mega chrupiące. Grześ z MniamMniam.pl. Fajny przepis na gofry? Zostaw więc lajka i udostępnij, by mieć go zawsze pod ręką.